No w każdym razie zgłosił pan wniosek o przerwę. Pan poseł Robert Winnicki, zdalnie, rozumiem.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w tych ciężkich, dramatycznych czasach powinniśmy pamiętać o tych, którzy przysłużyli się Polsce i Polakom. Otrzymaliśmy niestety wczoraj smutną informację, że zmarł radny miejski Jersey City w aglomeracji nowojorskiej, wielki obrońca pomnika katyńskiego w tym mieście, wielki przyjaciel Polski i Polaków. Tego bardzo proszę, żeby tego człowieka pochodzącego zresztą z społeczności koreańskiej, pana Michaela Yuna, uczcić chwilą ciszy w Sejmie. Wieczne odpoczynie racz mu dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj mu świeci. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Amen.
Dziękuję. Następnie.